Ze mną jest HiHania.
Hello.
Dobrze, mam dla ciebie teraz pytanka do wylosowania.
Super, dobra. Oby jakieś lekkie. A tam 2 razy 57 minus 832.
Takich pytań nie mamy na szczęście.
Czy jest jakaś scena, która szczególnie zapadła Ci w pamięć i dlaczego? Jest to na pewno scena na placu zabaw, gdzie bardzo dla nas dużym wyzwaniem było pokazanie tej relacji, którą ma ta stara paczka między sobą i takiego zmartwienia w ogóle, które wtedy wynikało z pozycji Kapsla, ale tego tutaj za dużo nie zdradzam. Tutaj widzowie muszą iść do kina, żeby wiedzieli, o co mi chodzi. Ale to była wyjątkowa scena, bo był wtedy niesamowity klimat, gdzie po prostu oświetlenie zrobiło taką robotę, że ja się czułam jak w Stranger Things i to tak w prawdziwym życiu.
Niesamowite.
Tak, to ci oddam tutaj na boczek.
Ale możesz tutaj... O, dobra, dobra.
Dobra, o te takie złożone, super. Czy pamiętacie swoją własną studniówkę? Jakie macie wspomnienie z tego okresu? Pamiętam doskonale moją studniówkę i moje wspomnienie jest takie, że straszną miałam gorączkę i po prostu byłam taka półnieświadoma na tej studniówce, bo po prostu byłam chora, a nie chciałam tego przegapić, no.
No tak, niektórzy są półświadomi z innych powodów.
No właśnie, ja nie potrzebowałam przez tą gorączkę.
Dziękuję.
Tak, tutaj też ci dam.
Dobra.
Cyk. Jaką jedną rzecz chciałabyś powiedzieć widzom przed obejrzeniem tego filmu? Uwierzcie w swoje marzenia, bo może uda wam się je spełnić tak, jak udało nam się je spełnić.
Pięknie.
Super. Jeszcze dwa, co?
Mhm.
Dobra. Czy były momenty, w których trudno było zachować powagę na planie? To była właśnie ta scena na placu zabaw. Przyznam, że no, dostaliśmy takiej głupawki, ale na szczęście jak przyszedł moment kamera akcja, to od razu kamienne twarze, ale no przed sceną bardzo ciężko było zachować powagę. Ostatnie pytanko, co?
Dobra. Mhm.
Co sprawia, że 100 dni do matury wyróżnia się na tle innych filmów młodzieżowych? Udział influencerów. Jest to dosyć taka kwestia, której ludzie jeszcze tak nie znają i myślę, że będzie super, będzie dla ludzi też w ogóle, dla naszych widzów super doświadczeniem zobaczyć nas w takim wydaniu. To wyróżnia zdecydowanie nasz film.
Dobrze, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję również.